Chciałbym poprosić do siebie druha Wojciecha Brzechwę. Proszę o wystąpienie. Druh Wojciech Brzechwa, będąc na służbie w Sławie jako policjant, uratował mężczyznę, który zasłabł na parkingu. W związku z tym rozpoczął reanimację i przywrócił przytomność mężczyźnie. Szybkie i odważne działanie druha Wojciecha uratowało życie mężczyźnie. Za tą odwagę i poświęcenie został oznaczony krzyżem za męstwo i ratowanie życia. W tym momencie nastąpi odznaczenie druha.
Wyróżniony wstąp.